Adam Zdanowski, współwłaściciel Zakładu Mięsnego Wierzejki. Na zakupy Ishidy, naważarek w ogóle zdecydowaliśmy się w momencie budowy dwóch naszych nowych oddziałów produkcji. Jeden zakład to zakład produkcji wyrobów o kontrolowanej alergenności, wyrobów drobiowych. Drugi zakład, w zasadzie to już nie jest nowy zakład, ale, ale przebudowany zakład produkcji garmażeryjnej. Nad naważarkami zaczęliśmy zastanawiać się, ponieważ po pierwsze praca była bardzo zajmująca przy pakowaniu. Do tego mieliśmy też bardzo duże nadważki na opakowaniach, dużą niedokładność podczas pakowania. To nie było ani dla nas ekonomicznie zadowalające, ani pozytywne dla klientów. Ishida dlatego, że po pierwsze bardzo odpowiadał nam model prowadzenia serwisu tej firmy. Dostępność części, szybkość reakcji serwisantów, pomoc ogólnie przy, przy użytkowaniu tych maszyn. Też dopasowanie całego softu do, do naszych potrzeb i, i takie bardzo przyjazne podejście serwisantów do szkolenia często personelu, który faktycznie miał duże problemy z pojęciem, jak taka maszyna ma pracować. Kolejnym aspektem była higiena. W przypadku zakładu o kontrolowanej alergenności było to niezwykle ważne, żeby urządzenie, które kupujemy, było łatwo do umycia, było, było, było higieniczne, było proste do rozebrania i złożenia je z powrotem do kompletu, więc to też decydowało na plus takiego, takiego wyboru. Po trzecie to ekonomia. Ishida nie jest marką low price'ową, jest to marka, która swoje kosztuje, natomiast jakość wykonania, precyzja pracy, trwałość komponentów to jest coś, na co zwraca się uwagę, na co, co później procentuje i później daje nam wymierne korzyści podczas użytkowania tej maszyny. Mamy dwa urządzenia, pracują już kilka lat i jesteśmy mocno zadowoleni z efektów, jakie na nich osiągamy. Poprzez zastosowanie naważania zmniejszyliśmy kosztochłonność procesu dosyć znacznie. W przypadku garmażerki sześć osób musiało pracować, naważając to, co teraz robi w automacie jeden zestaw właśnie kupiony w Ishidzie. W przypadku zakładu drobiowego tam nawet nie było mowy o tym, żeby pakować to ręcznie. Tam musiała stanąć naważarka bardzo precyzyjna, dokładna i spełniająca wszystkie nasze wymagania.